Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z recenzją książki, na której premierę bardzo czekałam. Gdzieś mogliście widzieć u mnie na Instagramie, że wstawiałam jej datę premiery, że się pojawia już w Empiku i że jestem bardzo ciekawa, ponieważ jest to taki, um, taka komedia romantyczna w formie książki i ja dawno takiej komedii nie czytałam. Kiedyś właśnie czytałam taką Jak znaleźć faceta w wielkim mieście, tu ją mam właśnie na półce i ona była cudowna, to prawda, to było świetnie na niej się bawiłam. I taką miałam samą nadzieję, że będę się tak świetnie bawiła właśnie na tej książce, o której mówię, i jest to Bromance, czyli klub książki. Ta książka jest strasznie, ale to strasznie cienka i to było moje pierwsze zdziwienie, jakie się zetknęłam przy tej książce, że jest taka cieniutka. I z góry już powiem, że ta książka nie jest zła, ale nie spełniła moich oczekiwań. To znaczy, wydaje mi się, że ona jest za cienka. Książka opowiada o małżeństwie, które ma w swoim życiu kryzys. Są, jest to trzyletnie małżeństwo i poznajemy ich sytuację, kiedy nasz główny bohater Gavin mieszka już w hotelu, ponieważ są oni na takim etapie właśnie separacji i pojawiają się jego kumple z drużyny, ponieważ nasz bohater jest gwiazdą yy, baseballa i postanawiają mu pomóc to małżeństwo uratować. Ponieważ mówią, że oni również mieli takie problemy w swoim życiu, właśnie ze swoimi żonami, partnerkami i oni zaproponowali mu pomoc, która właśnie tą całą fabułą książki mnie do siebie przyciągnęła, a mianowicie to, że oni chcą ratować swoje małżeństwa również, jak najbardziej, ale głównie to jakby tę historię dotyczy naszego tego głównego bohatera, tego Gavina, jego małżeństwo yy, na podstawie książek romantycznych, które są pisane przez kobiety, dla kobiet i na podstawie właśnie tych książek on ma się nauczyć, jak posługiwać się, jak rozmawiać, jak zrozumieć właśnie kobietę i jak uratować to małżeństwo właśnie dzięki tym romansom. I na tym ma polegać ta fabuła tej książki. Natomiast tutaj jest moje pierwsze takie rozczarowanie, to to, że w sumie może właśnie przez to, że ta książka jest taka cienka, tu jest badany tylko jeden romans. W sensie tylko jedna książka jest jakby jego mm, bazą ratunku. I trochę się tym rozczarowałam, ponieważ ja myślałam, że on będzie faktycznie korzystał z kilku książek romantycznych, typu nawet nie, nie tyle co jakichś nowych, ale takich nawet, wiecie, jakichś takich starych, właśnie dla takiego śmiechu. On korzysta z książki, która nazywa się Zaloty do hrabiny. W tej książce mamy właśnie taką sytuację, że nasz milord, ponieważ tak zwraca się do niego nasza hrabina, yy, ma też taki kryzys, że chce jakby z powrotem zalecać się do swojej ukochanej, tak? Chce ją znowu odzyskać, jej zaufanie, jej miłość i on jakby na podstawie tego ma bazować, tak? Ma ponownie flirtować z żoną, zapraszać ją na randki, e, tak wiecie, tak z nią igrać, tak jak to się robiło jeszcze parę lat temu, jak byli na takim etapie po prostu spotykania się. Fajnie, naprawdę zapowiada się to bardzo fajnie, natomiast dla mnie ta fabuła poszła trochę za szybko. Tutaj jakby wiecie, oni poszli, on korzystał z jednej książki, oni poszli na jedną randkę, oni mieli jedną rozmowę. Dla mnie to było za szybko, dla mnie to powinno być coś takiego, że on faktycznie korzysta z tych książek, z każdej książki na przykład, nie wiem, bierze jakiś tekst, czy jakąś praktykę, nie wiem, strategię, czy jakiś pomysł na, na jakąś właśnie randkę, czy jakieś igraszki, czy jakąś zabawę właśnie z nią, żeby ją jakoś tam do siebie e, zachęcić, żeby ona o nim tam faktycznie gdzieś tam myślała cały czas. I wiecie, i tak stopniowo, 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 nawet gdyby to miało trwać, nie wiem, wiecie, z pół roku, a tutaj to trwało miesiąc? Miesiąc. Bo ona mu dała czas do świąt Bożego Narodzenia, i, a zaczął chyba na święto Dziękczynienia, więc to wiecie, to jest taki miesiąc, tak nawet może nie. Trochę się rozczarowałam, tak, bo on, w momencie, kiedy oni się rozstali, on był załamany, on nie wiedział za bardzo, co ma począć, ponieważ chciał ją odzyskać, ale nie wiedział za bardzo jak. Ona miała taki cel, że chciałaby pójść po nowe, postawić na siebie, wrócić na studia, zająć się dziećmi, bo oni mieli dwójkę dzieci, zająć się dziećmi, pójść na studia i postawić bardziej na swój rozwój. Co mi się nie podobało w tej książce, to to, że ja nie mam pojęcia, jak oni wyglądali. Nie ma w ogóle takiego opisu, że wiecie, wysoki brunet, czy niska blondynka, czy, czy ruda, czy, czy czarna. Nic. Tylko tyle, że on jest gwiazdą właśnie tego baseballa i ma y, bardzo wysportowane ciało i ten taki mięśnie w kształcie litery V. To tylko tyle o nim wiem. A ona jest artystką. Ale co robi? Maluje, rzeźbi, jest artystką. Chyba maluje, tak mi się wydaje, że chyba maluje. Ale ten wątek właśnie jej powrotu na tą, na studia, czy, czy dlaczego to porzuciła, dlaczego... Bardzo dużo jest takich wątków totalnie pominiętych, jest to gdzieś tam, wiecie, powiedziane i tyle. Na przykład y, też sytuacja jest taka, że y, to, że nasz główny bohater jest tą gwiazdą tego, tego baseballa, dowiedziałam się dopiero gdzieś tam w którymś momencie tej książki, bo na początku wiedziałam, że jego kumple z drużyny, ale jakiej? Myślałam, że przez chwilę, że on gra, wiecie, futbol amerykański, no bo coś by innego można było grać. Ale nie. <laughs> I takie...
Nie podobała mi się ta książka pod względem pisarskim, no bo mówię, trochę się rozczarowałam właśnie, jeżeli chodzi o takie niedokończenie wątków, czy za szybki przebieg akcji. Sam, sama książka w sobie jest fajna, to nie mogę jej tego zarzucić, chociaż mm, przez to, że to się tak działo tak szybko, ja trochę się bardziej na niej denerwowałam, niż y, się z nią fajnie bawiłam, bo mnie wkurzało to takie, że to jest takie łatwe i takie, takie proste, a miłość i życie nie jest takie proste, a zwłaszcza jak się kogoś zrani, nawet nieświadomie, to budowanie tej relacji jakby na nowo, bo oni musieli budować relację dosłownie na nowo. Tutaj dla mnie poszło trochę za szybko. I może, <laughs> nie wiem, stałam się mało romantyczna, ale mam wrażenie, że ta książka trochę za szybko się rozwinęła w swojej akcji i powinna jeszcze mieć, nie wiem, te sto stron więcej, te takich dodatkowych parę miesięcy, kiedy oni mogli właśnie się tak spotykać, tak działać, tak się między sobą, no wiecie, na nowo poznawać i, i tak krążyć gdzieś tam koło siebie, jakieś mieć wątpliwości trochę większe niż, niż, nie wiem, niż jeden wieczór, tylko na te kilka dni. Oni się głównie ciągle kłócili w tej książce cały czas. On robił mu jakieś awantury o wszystko, on w ogóle nie wiedział, co robić i takie mech. Ich problemy były takie, że wystarczyło po prostu na spokojnie usiąść i porozmawiać, a oni nie potrafili tego zrobić i to był też główny błąd tej, tego małżeństwa, że oni nie potrafili ze sobą porozmawiać. I wydaje mi się, że od książki romantycznej tu nie pomogłem, tylko wystarczyłoby, żeby usiedli ze sobą na kanapie i pogadali jak przyjaciele, jak małżeństwo od trzech lat. Natomiast mówię, gdyby faktycznie tych książek było trochę więcej, gdyby on faktycznie, chociaż w pewnym momencie było, że on y, w szafie miał kilka książek ukrytych. I trochę się tym rozczarowałam, że tam, nie będę mówiła, bo to trochę już jest praktycznie końcówka książki, że on miał tam właśnie napisane kilka książek, i, a my ciągle bazujemy na tej jednej, co trochę było dla mnie takie, to już mogło być faktycznie podanych trochę więcej tych książek, tak trochę urozmaicone, nawet gdyby miał być rozdział tej i rozdział tamtej, tylko tak wiecie, pokrótce opisane, to wydaje mi się, że byłoby to lepsze niż tylko taka jedna książka o jakiejś hrabinie. I w ogóle te, te rozdziały o tej hrabinie, to, to też właściwie nie wiem, po co one były, bo one też nic w sumie nie dawały. Nie wiem, mówię, może, może ja się stałam mniej romantyczna w tym wszystkim, może jakoś to, że czytałam to w walentynki i, i jakoś chciałam taki jakąś super historię miłosną i takie miałam wielkie oczekiwania, że to będzie taka właśnie fajna historia miłosna z humorem. No niestety nie była. No miłość jako miłość, romans jest okej, ale szału takiego nie ma. Chociaż książka ma bardzo dobre oceny na Lubimy Czytać, bo sprawdzałam dzisiaj, więc Nie patrząc na to, że... Dajcie znać, jeżeli wy czytaliście tę książkę, czy dla Was też na przykład jest ona trochę za krótka i mogłaby być troszeczkę bardziej obszerna w swojej formie, bo moim zdaniem, gdyby ona miała te sto stron więcej, byłaby bardziej ciekawa i tych parę książek przykładowych byłoby więcej i tam więcej po prostu tej treści, to wydaje mi się, że ta książka by dostała, wiecie, więcej plusów niż, niż by jakoś na tym ucierpiała. Takie jest moje zdanie. Dajcie znać, czy czytaliście, czy zamierzacie przeczytać. Jeżeli tak, to podzielcie ze mną się w komentarzu, co o tym myślicie. Zróbmy taką dyskusję, bo ja jestem bardzo jej ciekawa, czy, czy, czy Wam się podoba. Mówię, mi ona... Ciężko mi powiedzieć, ona nie jest zła, ale mogłaby być lepsza. Może tak. Dzięki, że oglądaliście. Pa!